Tak wyglądają niektóre zakątki, bajkowe zakątki na Saskiej Kępie zimą. Film ten zrobiłem dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące siódmego roku i leżał on w moim archiwum cały rok, zanim sobie o nim przypomniałem. A przypomniałem sobie o nim dlatego, ponieważ w tym roku, a mamy dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące ósmego roku, w ogóle nie mamy zimy, więc pomyślałem sobie, że na koncie jeszcze nie mam takiego filmu, gdzie pokazałbym Saską Kępę zimą. I właśnie go dlatego dzisiaj tutaj Wam prezentuję. Trzeba przyznać, że niektóre ulice pod zimową czapą wyglądają dość tajemniczo i bajkowo. Co prawda dwa lata temu bodajże, albo trzy lata temu ta zima na Saskiej Kępie wyglądała jeszcze ładniej, ponieważ było wiele, wiele więcej śniegu. Ale dobre i to. Można sobie popatrzeć na to, jak wygląda Saska Kępa przykryta świeżym śniegiem, który niestety niedługo stopnieje i odsłoni znów te nierówne, stare chodniki i trawniki obsrane przez pieski. I tutaj taki mały apel do wszystkich psiarzy i psiarek. Sprzątajcie po swoich psach, bo to naprawdę nie jest miły widok, ani przyjemne wiedzieć, że się chodzi właściwie po psim szalecie. Jesteśmy na ulicy Obrońców. No i trzeba przyznać, że niektóre miejsca na Saskiej Kępie są naprawdę urocze i, i miłe. Ciche i spokojne. Czego nie można powiedzieć o ulicy Francuskiej, która moim zdaniem niczym szczególnym się nie wyróżnia. To, co widzicie, jest zimą dwa tysiące siódmego roku, a w maju e, tegoż właśnie roku na Saskiej Kępie, właśnie na Francuskiej, postawiono pomnik Agnieszki Osieckiej, której dom za chwilę zobaczycie, bo pójdziemy sobie spacerkiem za chwilę na ulicę Dąbrowiecką, a jesteśmy w jej pobliżu i będziemy mogli zobaczyć dom samej Agnieszki Osieckiej.
No i jesteśmy na ulicy Dąbrowieckiej. Jedna z niewielu cichych i spokojnych ulic, a to jest właśnie dom Agnieszki Osieckiej. Tu całe życie mieszkała i tworzyła. No i wracamy na ulicę Francuską. W oddali rondo Waszyngtona. Tę knajpę wszyscy na pewno znają. A kończymy na cichej i spokojnej Elsterskiej i Lipskiej. W lato zrobię podobny film. Do zobaczenia.